Cześć, witajcie, jestem Mekski yt, tak, wiem, nie nagrywałem niedawno filmu, po prostu mi się nie chciało, miałem jakby przerwę, no chodzi mi o ogólnie, że nie nagrywałem. Pokażę was konto. Jeżeli kogoś to interesuje, obejrzy. Jeżeli nie, to nie i tyle. I tak, wbiłem dzisiaj siedemdziesiąt tysięcy. Bym nie nagrywał tego podejścia po raz czwarty, czy tam trzeci, ale nie dość, że poprzedni film trwał piętnaście minut. No to dostałem do meczu dwa razy, czy tam trzy, Piperkę z Byronem. Przez nie, a samemu nic bym nie zrobił na napadzie. I dlatego jeszcze raz po prostu nagram, spróbuję nagrać dla was to, to w maksymalnie dziesięć minut ten film, jedenaście. Jeżeli mi się uda, to, to się uda, jak nie, to będę nagrywał podejście piąte, a pewnie się uda. Ale pewnie to jest też szansa, że się nie uda, bo za każdym razem, kiedy włączam nowe nagrywanie, no to musi być oczywiście przegrana. Bo nigdy nie było takiego czegoś, że, że po prostu nie ma przegranej, jeżeli chodzi o nagrywanie którejś tam próby, więc po prostu nie wiem, no. A jeszcze powinienem dla was powtórzyć, że oczywiście jeżeli, jeżeli by w następnym sezonie będę wbijał jakąś postać na topkę, topkę globalną, albo jak wbiję wszystkie postacie na tysiąc, to ja już zdecyduję, kiedy będę chciał bić postać na top na przykład dziesięć global, czy top ileś tam global. Po prostu to zdecyduję, jak będzie albo następny sezon i albo jak będę miał wszystko na tysiąc. Czyli wszystko w swoim czasie się dowiecie i tak, czy będę wbijał postać na top dziesięć global, czy na nie, na ile i kiedy. Wszystkiego się dowiecie.
A jak się nie dowiecie, nie no, się dowiecie po prostu. To się dowiecie, jaką postać będę wbijał. Ale na razie ja myślę nad jedną, ale nie wiem, czy to będzie ta postać. Myślę nad Hankiem. Ale nie wiem, czy to będzie Hank. Jeszcze się zastanowię. A ja nie trafię nic. Ale zepsułem. Tak zepsułem. Tylko że oni też nie mają... Mają lepszy team. Chociaż ja mogę chodzić tutaj po wodzie, to oni mają moim zdaniem lepszy team. Bo nie dość, że mają Colta, to mają Dynamike'a, ale głównie Colta. Bo ja mam Piperkę, a Colt jest lepszy na haste'a, bo więcej zbije ci niż taka Piperka. Ale jest też Barley, no, no właśnie to obydwa teamy są słabe, bo ja ani nie zbiję za dużo, ani, ani nic. Tylko mogę albo ich defować, albo nie defować i tyle. Bo zbijanie haste'a, znaczy haste'a, zbijanie safe'u, to u Juju bije tylko tym dużo. Mm. Ult może zbić dużo. A jeżeli ten ult nic nie zbije, a ja nie będę defował, no to skończy się tak, że przegram. Dobra, ostatnia gra to jest. Mam nadzieję, mam taką nadzieję, że to będzie ostatnia gra. Oby, proszę tylko, żeby to nie był Byron z Piperką. Dobra, Jessie Nita, może być. Chociaż mam Juju, to Juju może defować to. Ale nie, też Juju może defować. Nie wiem, dlaczego Juju ich przepuściła. Tego nie wiem.
Nie wiem. Mm, u nich tylko tak naprawdę bije Chuck. A nawet Buzz nic nie robi, no to... No jednak wygraną. Nie, nie, nie będzie przegranej. Na, na filmie chyba. Czy była przegrana? Nie, nie było przegranej na tym filmie. Ale najważniejsze, otwórzmy Star Dropa. Skin do Nity. Hmm. Mogło być lepiej. Mógł być to Hypercharge. Bo szczerze, ja bym chciał dostać Hypera do Kruka teraz. Ale no nic, nie poradzę. Się nie dostałem Hypera do Kruka, ale nie będę narzekał. Wiecie co? Zagramy jeszcze jedną gierkę. Zagramy jeszcze jedną grę. Wiem, że teraz to robię może przegrać. Ale jeżeli stracę i tak siedemdziesiąt tysięcy pucharków, to i tak je odbiję, bo, bo i tak będę wbijał wszystko na tysiąc. Więc no. No już Colt mi nie ucieknie. Leon też nie ucieknie. Tutaj Rico mm, by nie uciekł, ale widzicie, że Colt tam jest, no to musi oczywiście pokonać. A teraz będzie problem.
I to będzie problem, bo Colt nas pewnie rozwali. A jak nie Colt, to Rico. Albo Leon, bo na niewidce wleci. No, o tym mówiłem. Że na niewidce wleci. Równo siedemdziesiąt tysięcy. No cóż, tradycja musi być, czyli przegrana na jednym odcinku. To znaczy przegrana na odcinku, przegrana na jednym nagraniu, czyli o co mi chodzi? Jeżeli nagrywam Brawl Starsa, no to, no to po prostu przegrywam chociaż jedną grę w jednej próbie. Na przykład tutaj jest piąta próba i pięć razy, pięć razy przegrałem. Po każdej próbie próbowałem wygrać. A że to nagrywanie było jeszcze raz włączone, no to po prostu musisz powiedzieć przegrana. No cóż, ja nie przedłużam, bo już powinienem kończyć, bo mówiłem, że skończę to w dziesięć, maksymalnie dziesięć minut, chyba w dziesięć minut mówiłem, ale no, jest dziesięć, jedenaście minut prawie. No cóż, to było na tyle, koniec odcinka. Na razie.